Jak wyglądała podróż? Dzisiaj opowiem, jak wyglądała podróż naszych przodków do portu, skąd wypływali do Ameryki. Bo zanim w ogóle stanęli na pokładzie statku, musieli przemierzyć długą drogę. Najważniejsze było zdobycie biletu. Sam bilet kosztował około 200 koron, czyli mniej więcej tyle, co dobra krowa. A dla chłopa to była ogromna kwota. Pierwsi najczęściej wyjeżdżali mężczyźni. Wspólnymi siłami zaciągali kredyt, sprzedawali kawałek morgów, żeby kupić taki bilet. A jak już wyjechali i zarobili, to ściągali resztę: żonę, brata, siostrę, kuzyna czy sąsiada. Bilety można było kupić u agentów linii oceanicznych. Najczęściej z naszych okolic udawano się do Krakowa, ale sprzedawano je też w mniejszych punktach, w Wadowicach, Oświęcimiu czy Mysłowicach. Czasem można je było zdobyć przez różne towarzystwa wspierające emigrantów. Zwłaszcza w Krakowie działały dwa takie towarzystwa, które miały najlepsze ceny. Ale bywało też tak, że chłop trafił na podejrzanego agenta. Po Galicji krążyli tacy właśnie agenci, obcy ludzie, którzy snuli opowieści o Ameryce, gdzie złoto leży na ulicy i wystarczy się po nie tylko schylić. Często posiadali listy od krewnych z Ameryki opisujące cuda, a w rzeczywistości spisane przez nich samych. Obiecywali pomoc, pobierali zaliczki, a potem ślad po nich ginął. Nie brakowało też stręczycieli, szczególnie narażone były dziewczyny. Obiecywano im pracę za granicą jako opiekunki czy służące w bogatych domach. Załatwiano bilety, papiery, a potem kończyły w domach publicznych. Tak działał wtedy handel żywym towarem, czyli kobietami. Werbowaniem często zajmowały się inne kobiety, które wzbudzały zaufanie i zawracały młodym dziewczynom w głowie. Ówczesna prasa ostrzegała przed tym procederem. W galicyjskich gazetach czy poradnikach emigracyjnych przestrzegano też przed fałszywymi pośrednikami, którzy pod pozorem życzliwości pobierali zaliczki i znikali bez śladu. Choć sam wyjazd z Galicji nie był zabroniony, to już werbowanie ludzi było karalne. Sprzedawanie biletów bez koncesji czy nakłanianie młodych mężczyzn w wieku poborowym do wyjazdu również było nielegalne. Takich agentów, jak już złapano, to surowo karano. Jak już ktoś miał bilet, zaczynał się pakować i tu przydawały się różne rady z przewodników emigracyjnych. Doradzano, żeby nie zabierać niepotrzebnych rzeczy, żadnych pierzyn, ciężkich ubrań. Przydały się za to dobre buty, bo droga była daleka. Pakować należało tylko podstawową bieliznę, dokumenty, pieniądze, najlepiej w woreczku na szyi. Generalnie tyle, ile dało się unieść. Ale jedna rzecz była najważniejsza: różaniec, medalik lub obraz Matki Boskiej. Dla wielu to była największa siła, zwłaszcza że nikt nie wiedział, czy kiedykolwiek wróci. Najtrudniejszym momentem było chyba pożegnanie. Niektórzy już wtedy czuli, że mogą się nigdy więcej nie zobaczyć, że ta droga to bilet w jedną stronę, bo chociaż każdy wyjeżdżał z nadzieją, że zarobi, wróci, kupi ziemię, to w głębi serca wiedział, że może już nigdy nie zobaczy mamy, taty czy domu. U nas w rodzinie mamy właśnie taki obraz.
Nasza prababka Marianna idzie pieszo do Wieliczki, 15 kilometrów, żeby odprowadzić swoją córkę Zofię na pociąg. Niosły na zmianę na rękach najmłodszego brata, w przyszłości naszego pradziadka Sebastiana. I właśnie to pożegnanie zapadło chyba w naszej pamięci najmocniej, zwłaszcza że Zofia już nigdy więcej nie zobaczyła swoich rodziców. A gdy pierwszy raz wróci do Polski, minie ponad 60 lat. A więc tak, emigranci z naszych okolic ruszali pieszo lub furmanką, najczęściej do Wieliczki lub Płaszowa, dalej do Oświęcimia. Z Oświęcimia można było jechać do Mysłowic lub Sosnowca, gdzie znajdował się punkt Trójkąta Trzech Cesarzy, przejście graniczne. Tam zaczynały się już Prusy. Na granicy trzeba było okazać bilet na niemiecki statek, inaczej mogli zawrócić. Niemcy mieli wtedy swój monopol. Jeśli ktoś miał bilet na przykład na belgijskie linie, musiał jechać okrężnie przez Austrię, Francję i Holandię. W Dobczycach najczęściej wybierano dwa niemieckie porty, Hamburg i Bremę. Do 1907 roku dominował Hamburg, później Brema. Tam działały dwie wielkie linie, Hapag z Hamburga i nowoczesny Norddeutsche Lloyd z Bremy. Hamburg przeżywał wtedy rozkwit wielkich statków pasażerskich, które cieszyły się renomą i przyciągały tłumy emigrantów z całej Europy. Było to zasługą Alberta Ballina, twórcy idei luksusowych rejsów oceanicznych. Jego postać przybliżę w kolejnym odcinku, ale tak na koniec chcę tylko dodać, że przez port w Bremie na przełomie XIX i XX wieku wyemigrowało 7 milionów ludzi, a przez Hamburg 5 milionów. Bilety na statki niemieckie były niestety bardzo drogie. Dlatego niektórzy z naszych stron wybierali tańsze opcje, na przykład port w Antwerpii i belgijską linię Red Star Line. Mniej osób płynęło z Liverpoolu linią Cunard lub White Star Line, do której należał słynny Titanic. A jak patrzymy dziś na manifesty pokładowe naszych emigrantów, to widać, że mieszkańcy pobliskiej Kornatki czy Wiśniowej częściej korzystali właśnie z Cunarda. Najwidoczniej trafiali do innych agentów niż ci z Dobczyc. Byli też tacy, którzy płynęli z Rotterdamu linią Holland America albo z Triestu linią Austro-Americana. Żeby dostać się do portów w Belgii czy Anglii, trzeba było jechać zupełnie inaczej. Z Oświęcimia kolejami cesarskimi do Wiednia, a potem z przesiadkami przez Francję do Belgii albo Anglii. A sama podróż koleją też była trudna. Jechało się w trzeciej klasie, w wagonach bydlęcych, w brudzie, tłoku, bez ogrzewania, często bez dostępu do wody, jedzenia, z małymi dziećmi na kolanach i tobołami na głowie. To była pierwsza próba wytrzymałości przed jeszcze dłuższą drogą przez ocean. Szacunkowo podróż z Dobczyc do Liverpoolu mogła zająć nawet tydzień. Trzeba było jechać przez Austrię, Francję, często spać na dworcach i długo czekać na przesiadki.
Do Bremy albo Hamburga było nieco bliżej, tam docierano zwykle w 3 do 4 dni. Po dotarciu do portu emigranci czekali na swój statek. Działały tam biura linii oceanicznych, a agenci pomagali w formalnościach. Przed wejściem na pokład przechodziło się wstępne badania lekarskie. Linie nie chciały ryzykować, że ktoś zostanie cofnięty w Nowym Jorku. Jeśli tak się stało, to taka osoba musiała wracać do Europy na koszt linii, a to był dla nich spory problem i koszt. O tym, co działo się po przybyciu do Ameryki na Ellis Island, opowiemy w kolejnym odcinku. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak wyglądała podróż naszych przodków do Ameryki, zapraszam na nasz kanał. W kolejnym odcinku opowiemy nieco więcej o liniach oceanicznych i początkach emigracji. Subskrybuj nasz kanał Za Horyzontem i odwiedzaj nasze media społecznościowe.